Dzień dobry widzowie. <clears throat> Em, Zapraszam was na kolejny już to odcinek ze Scary Teachera. Em, całkiem sporo, no powiedzmy, że sporo wyświetleń miał. Mm, a potem zrobiłem jeszcze Rainbow Friends, jak przesz- przeszedłem całą gierkę. <clears throat> No i potem e, stream z FNAFa Worlda. Miał być to stream, ale udostępnił mi się jako wideo, ma sześćdziesiąt wyświetleń. Tak samo jak vlog z roweru, bo można tak powiedzieć, który też zaskoczył mnie pozytywnym e, tym. Okej, a więc ten film jest przeznaczony Scary Teacherem.
I like tea so much.
Okej, przyciszamy. Bierzemy sobie tutaj może ekranik, bo nie wiem, jak wam będzie pasować. Tutaj może? Nie wiem, tak żeby też... O, idealnie mi się wydaje. Okej. Jak macie w ogóle jakieś pytania, coś, piszcie w komentarzach. Okej, mówię wam, co to jest.
Oh!
Ciekawe. Idealnie, mamy to. Okej, tu gdzieś jest. Więc my sobie uciekniemy. Mam nadzieję, że w ogóle wam się podobają to, te, te filmiki moje. E, Bo lubię nawet Scary Teachera nagrywać. Cholera, no, a ja miałem jej teraz pineskę i to przykryć chyba czymś. Niech ona sobie teraz pójdzie na górę. Jak chcecie więcej scary gier typu Scary Stranger. Nie.
I will get you now, rats, and skin you alive!
Oh my god. Co tu się stanęło? Save, save.
Żałuję, że nie wiedziałam o tym wcześniej. Robienie listy zakupów zajmowało.
Okej, widzowie, udało nam się. Reklama trochę trwała. Co to za dźwięk, ej? Jakiś... Powiem, czemu tam tego teraz nie podłożyłem? Ej, kamera coś mi się zamula. Nie wiem, ale... Ja chcę ją tak wykiwać. Nie, ona. Music Room. Co ona robi? Jakieś breakdance'y. Szybko. Szybko, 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 szybko. Ucieknijmy.
Oh my god. Uff.
I will punish you, you little rascals!
Ej, co, co, ej, coś się zbagowało. Nara, pani Teresko, czekamy teraz, jak ona... Ona i będzie szła jakieś tysiąc lat. Czekamy. Okej, to nie trwało w sumie tak długo, dlatego znajdziemy sobie miejsce, bo nie chce mi się tutaj stać. Wam powiem dźwięk, już nie ma tej fajnej e, muzyczki.
Ooh!
Jest! Udało się pranka na niej.
Is there a secret witch inside?
Complete! Jak chcecie, możemy zro... Nie. Um, o co tu chodzi? Kot! Wiem, o co tu chodzi.
Shut up, you silly cat!
Oglądałem tutaj, e, dokładniej mówiąc, o Admirosa.
I'll keep you locked in here forever.
Nie wiem, czemu o Admirosa, ale lubię go oglądać. To jest klucz. Musimy otworzyć kota. Wiem, gdzie on jest. Naprawdę wam powiem. E, może nawet trzy misje się... Ej, cztery minuty dopiero minęły. Przepraszam za mój nieciekawy katar. Na pewno wyłączymy telewizor. On jest na górze, a ja chcę iść właśnie na górę. Na pewno ciasto sobie weźmiemy, bo chyba można nim rzucać, z tego co mi się wydaje. Ale skoro ona jest na górze... Ej, może to jest klucz do tego, nie wiem, zobaczmy sobie. Ona schodzi na dół. O nie, widzowie, zamknęła kotka. Tak jak myślałem. O nie. O nie, nie. Widzowie, najgorzej. No mieliśmy kotka uratować.
I'm going to punish you real bad, you naughty cat!
Oh my god. Biedny kotek. Oh my god. Ale okej, wiemy co...
Cot Monte, zawsze tam, gdzie twoja rodzina.
Aż mam ochotę nawet, kurde, jak oglądam jakieś Monte. Wcześniej się nie odradzałem, ponieważ nie działało mi tak zwane... Czekajcie. Cholera. Okej, wiemy co zrobić. Nie da się tego pominąć, a chciałbym.
Shut up, you silly cat! I'll keep you locked in here forever.
Czemu ona więzi kota? Dzisiaj nie mam koszulki ze Scary Teacherem, ponieważ nie jest, nie ma takiej prawdopodobnie. Okej, y, wam powiem, trzeba się dostać jak najprędzej, ponieważ trzeba uratować biednego kotka. Po prostu czekamy, jak ona sobie zejdzie na dół i sobie wejdziemy.
Tak, koteł, wiem. Cholera. Ona tam jest? Cholera, tak dźwięk słychać. Szybko, póki jej tutaj nie ma. To drom. Okej, mogę to otworzyć?
What's that noise? Oh, naughty cat again.
Okej. Szybko! O nie! Oh my god, nie! Czemu?
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Może udało mi. Udało się! Nie rozumiem, bo... Kolejna jakaś gra, o Jezu. Okej, mamy. Um, fajerwerki. Cake. Ciasto. Wiem, o co chodzi, wam powiem. Ja dosłownie e, chyba dwa dni temu oglądałem to o Admirosa. Fajnie. Kamerka się lekko. Totalnie wiem, o co tutaj... Wiem, o co tutaj chodzi. E, trzeba jej em, fajerwerki do ciasta. Wiem, o co chodzi. To nie jest łatwe, ale fajnie. Zrobimy może na cztery misje, bo to dopiero osiem minut, a ja zawsze chyba dwadzieścia prawie nagrywałem. Nie! Okej, troszeczkę to potrwała ta reklama i to znów ta sama.
I love tea so much.
Okej, pierwsze co zróbmy taką Skibidi Toilet Sigmę. Zadzwońmy sobie.
There goes that stupid bell again.
Czemu ona idzie? Pani Tereska, o i w końcu czułość kamerę mam dobrą. Choć coś tutaj się... Ciasto weźmiemy. Oh my god. Ona jest... Ona jest w kibelku, nie, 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 nie. Zbagowała się. Idealnie dla nas. Bo tak, owszem, nie ściągam z, Ami- z Amirosa.
Nie chcę kubka. Wolę sól. Mamy. Mamy to. A może więcej trochę tego trzeba? Jedną tylko? Najwyraźniej jedną. Ona jest... Wiem, gdzie ona jest. Idealnie.
Time to party!
Zejdziemy sobie tutaj. Dlaczego? Nie wiem. Ale myślę, że to będzie tutaj fajny pomysł. Wyjdziemy sobie. Zaraz. Pani Tereska. Czy w sumie nie, ona, ona się chyba pani Teodor nazywa.
Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
Nawet nie ma z kim urodzin świętować. <laughs> Co jej się stało, Jezu. No trochę wam powiem, trochę szkoda, nawet nie ma z kim urodzin świętować, no ale co no.
Kill the buddy!
Okej. Um. Wiem, to też oglądałem o Albinosa, widzowie, dlatego pierwszy raz w to gram, naprawdę. Dobrze trafiłem, ponieważ wiem, co tutaj się wydarzy.
<laughs> This will always be my favorite show.
I trzeba jej, wam powiem naprawdę, nie... Oh my god.
<laughs> This will always be my favorite show.
Okej. Um, przepraszam, że tyle reklam mam, ale krótko mówiąc, cholera. Wyłączyłbym tę reklamę, to stałoby się coś nieciekawego. Mianowicie po prostu
There goes that stupid bell again.
chyba trzeba znaleźć jakiegoś pająka. <gasps> Jest! Ale gdzie jest pająk? Może i trzeba jakoś tego pająka zrobić, bo też jest taka możliwość. Może tutaj coś, jakieś przybory. Pewno ciasto bierzemy. <gasps> Okularki. Nie możemy. Kubka, kubek się chyba nie przyda. O, coś, coś mnie zbagowało.
Tutaj książka. Tak jak myślałem, tak jak, tak jak myślałem.
I will make sure you'll never bother me again.
Okej, opuściła. Wystarczy się schować za, za drzwiami. Ona tutaj przyjdzie. Pójdzie pewnie tutaj. Ja, ja się mogę za założyć. Pójdzie tutaj, my w tym czasie sobie wejdziemy piwnicą. Ej, właśnie, w piwnicy mogą być pająki. Bo to przecież piwnica w końcu, nie? Może ona gdzieś trzyma w jakiejś... A ja chyba wiem, ona chyba w klatce trzyma tego pająka. W pokoju tortur. Tak, tak. Dokładnie. Szybko. Widzicie, jaka ładna animacja? Nie trzęsę tak telefonem, znaczy staram się nie trząść po prostu. Ja szukam. Jest na dole. Jest pająk. O nie! Co tu trzeba? Okej. Okay. Um, wiem, o co chodzi. Trzeba w rękawiczkach i potem schować go do książki. Tak w ogóle to nie jest tak, że mi się tutaj zmieniło. Po prostu patrzcie. Ja zawsze oto na tym fotelu siedziałem, ale teraz mówię, hmm, w sumie wiecie co, usiądę sobie na fotelu. O, tutaj łatwiej mi się trochę gra na tym fotelu, ale tutaj chciałem sobie zmienić.
This will always be my favorite show.
Nie da się tego pominąć. Ej, wam powiem, że w dwadzieścia minut zrobiliśmy bardzo dużo. Widzowie, tak mówimy, krótko mówiąc, kolejna reklama. Przepraszam was za to bardzo, ale jakby nie miał włączonego neta, to bym nie mógł się odradzać, a ja jednak chcę. Bo wam powiem, bez odradzania jest trochę ciężko. I może tu, to jest piw... Nie, to, to jest garaż, to jest garaż chyba. Czy... Nie wiem, co to dokładnie jest.
<sighs>
Wejdźmy sobie tędy. I powiem, gdzie to może być. Nie wiem, ale myślę, że jeszcze jedną misję bezproblemowo zrobimy, bo tak jak wcześniej nie chciało mi się, to teraz wam powiem pięć misji prawie w jednym odcinku. Wow! Jak na dwadzieścia minut, to chyba szybciej nawet od Admirosa. Chucken nie wiem, ale juniorski na pewno nagrywał. Ona sobie idzie na górze. O, o, nie ma. Przeskoczone. Jest lepsze pytanie, gdzie są te rękawice. Nie, ona tu... Nie, ona tu nie, nie idzie. Pytanie, do której książki, czy do tej, czy do tamtej, ej. Ja teraz to... Idzie tu, idzie tu, idzie tu, idzie tu. Szybko. Study room, pokój. A nie, weszła z powrotem, okej. Chyba tutaj, jak nic. Tutaj może w książce, nie wiem. Cholera.
Wow. I'm really beautiful.
No bardzo. No właśnie wam powiem. Nie wiem, gdzie są te, kurde... No wiecie. Wiecie. Ciężko stwierdzić, bo w sumie wam powiem... Idzie tu. Krótko mówiąc, ym, weźmy sobie od razu klucz. Nie wiem dlaczego on jest. Co to jest? To jest pudełko z czekoladkami chyba. Ona, jak znam życie, pójdzie do kuchni, dlatego my pójdziemy pierwsi. W pokoju tortur to musi być, wiecie? Może nie. Ej, wam powiem, ta misja się zrobiła lekko ciężka. Może tutaj. Ona sobie będzie tutaj przechodzić zaraz. Do tego tutaj przejścia, oto. I są! Są rękawice. Wiecie co? A teraz robimy... Gdzie ona jest? No. Ja nie chcę tych czekoladek tam. Wywalać mi to w ogóle te... Ole się. Dobra, teraz trzeba pająk. Pająk był w pokoju tortur. Idealnie. Ej, czy ja mam to? Mam chyba.
No nie no. Może nam się uda.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Idziemy. A, cholera. Nawet, nawet się tego nie spodziewałem, wam powiem. Okej, i teraz otworzę.
What on earth is that on my face? Oh, get it off me! Get it off now!
<laughs> to, to jest, to jest dobre. To jest dobre, naprawdę. Troszeczkę usta mnie tutaj bolą.
Znasz ten moment paniki, kiedy nie możesz znaleźć swojej karty?
Wam powiem. Nie!
Wiem coś o tym.
Nie.
Teraz po prostu natychmiast zamrażam kartę w aplikacji Revolut.
Już myślałem, że mi z gry wejdzie. X to dwieście monet. Wiem, trzeba dolać coś do szamponu chyba. To też, albo tego, nie, tego chyba nie oglądałem. Głównie z tego powodu, żeby i po... pokryć włosy, owszem, tak, pamiętam to. Też to oglądałem. Dlatego wypauzuję, ponieważ ta reklama chyba jest krótka. Tego nawet tego wam nie będę...
Steamy steam, can't wait to be clean.
Ej, zamknę okna. Pierwsze co? Zadzwonimy, żeby ona sobie stąd poszła.
There goes that stupid bell again.
I trzeba coś znaleźć. Może, może paliwo jej dodać do włosów? Zajrzyjmy sobie tutaj. Weźmiemy na wszelki wypadek paliwo. A jak coś, to w sumie mogę sobie to kupić. Właśnie, tak mi się przypomniało, że jeśli chciałbym taką szybką misję, to mogę sobie to jeszcze kupić. Ale nie, nie będziemy hajsu wydawać, ponieważ, um, ponieważ nie mam zamiaru grosza na tą grę wydać. Mimo to, że nawet mi się podoba, jest spoko. To wam powiem, jak już to, wiecie, misja. Nie wiem, powtórzę tę misję czy coś. To jest tu, to jest tu chyba. O, to, to jestem ja, to jestem ja. To nie jest tu, to nie jest tu. Nie jest ta łazienka. Ona ma dwie łazienki chyba na górze. A za to na dole nie ma? Chyba tak jakoś. Tutaj. Jest. Trzeba dodać to chyba. Nie, czekajcie. To, to trzeba dodać.
Jest! Ej, robimy Spidermana. Wiem, niestety ten tekst jest od Admirosa, ponieważ on też go używał. No dobra, spadnijmy. Nic nam się nawet nie stało. Teraz poznamy gniew pani Teresy.
Ah, time for a nice steam.
E, Teodor, bo ona tak się nazywa. Więc nie kła-, nie, nie kopiuję. Choć w sumie mógłbym ją... Pani, nie wiem. Termos. O, ej, okej, na potrzebę odcinka nazwiemy ją Pani Termos. Czemu lubię w sumie pić w termosie? O, i teraz jej włosy powinny zniknąć. Pani Termos. W kolejnym odcinku, a chciałbym w sumie nagrać. O, ej, nie, nie wygląda tak źle. Tak trochę mi Jokera przypomina. Joker był przynajmniej spoko w sumie.
Mmm, wow. Every color suits me.
Co?
It should be illegal to look this good.
Jak to się nie udało? Okej, widzowie, trzeba dodać coś innego. Dlatego robimy tą samą sytuację, tylko troszeczkę bardziej speedrun. Um, Pani Termos, trzeba ją po prostu... No szybko, pomińcie mi tę animację. O, ej, pominąłem to. Nie! Wam powiem, odpauzowałem, bo to jest dosłownie takie... Tutaj tego nie ma, ale wiecie, P O V, e, e, kurde, X, który, który macie przełączyć, jeśli chcecie wyłączyć reklamę.
Steamy steam, can't wait to be clean.
Dzwonimy.
There goes that stupid bell again.
Czekajcie. Ej, tu chyba... <gasps> Mamy klucz, ale ja go nie potrzebuję. Mamy pułapkę, możemy ją... Nie, ja to chcę w innym miejscu. Ona się teraz baguje. Ej, ona się zawsze w tym samym miejscu baguje, nie wiem, czy też zauważyliście. Hmm. Co ja miałem? A, no tak, płyn, płyn, płyn. Trzeba znaleźć jej łazienkę. Jej łazienka jest... Nie, tutaj chyba. Bathroom. Czekajcie, zamkniemy drzwi od razu. Trzeba jej chyba... Ja dodałem to, tak? No to... To? Nie, to nie jest to. Dodajmy jeszcze to. Nie da się. Cholera. Wiem, Wiem. To trzeba, to trzeba... Nie. A to znów tak się samo stanie. Znów to nie będzie działać. Ej, zostańmy sobie tu. Ej, zobaczmy, czy ona tutaj w ogóle wyleci. Jestem ciekawy. Bez zamknięcia okien. Czy będzie trzeba skakać do basenu? Bo wiecie, coś, coś tu
Ah, time for a nice steam.
No i to znowu źle pójdzie, no. Cholera, wam powiem, wiecie co? Ja to chyba sobie zakupię po prostu ten przedmiot. Bo znów, no, to nie miało tak wyglądać. Ja chyba sobie zakupię ten przedmiot i tak wam pokażę, jak to wlewam po prostu. No to nie ma sensu, no. Okej, i krótko mówiąc, mi się wydaje, że trzeba zakupić to. Us. Lecimy do jej domku. Wam powiem, e, troszeczkę długo ten film będzie trwał, dlatego nie będzie tutaj
There goes that stupid bell again.
N P, e, żadnych efektów specjalnych, bo wtedy film będzie mi się tyle konwertować, tym bardziej, że już jest siedemnasta, a wy to prawdopodobnie oglądacie siedemnasta trzydzieści. A jak was znam, to pewnie nawet później jest jeszcze, wiecie? Bo ja was znam, wy tak oglądacie godzinę albo co najmniej dwie po tym, jak opublikuję dany film. Cholera. Jak ja przeskakuję. To, to musi być to. Może to... Może to... Nie, nie to. To trzeba dodać do szamponu. Nie, to jest inny płyn, widzicie? Inną ma końcówkę. To, to musi być ten. To musi być to. Ale ja bym sobie chciał uciec inną drogą. Na przykład tą. Wyjdziemy sobie, wiecie, pochillujemy bombę. Wyjdziemy sobie. Idziemy. Czy to będzie?
Ah, time for a nice steam.
Proszę, no, bo nie chcę tej misji powtarzać. siedemdziesiąt pięć coinów zużyłem. Ona teraz powinna wyłysieć, mi się tak wydaje. Czy to będzie to? To musi być to. To musi być to. Bo jak nie to, to ja nie wiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Proszę, proszę, żeby to było to, żeby to było to. Jest! Udało nam się, łysa jest cała. Teraz raczej się chyba nie powinna zadowolić. Widzicie lustro?
Where did all of my hair go?
Ona się nawet tam nie widzi.
Oh, oh, how will I be crowned Miss World now?
Okej, to będzie na tyle. Jak chcecie więcej oczywiście filmów e, ze Scary Teachera, piszcie w komentarzach, bo ja naprawdę chętnie. E, Mam nadzieję, że wam będzie się podobać e, filmiki, bo ja w sumie wam powiem, już zrozumiałem, o co w tej grze chodzi, krótko mówiąc, bo te pierwsze misje nie wiedziałem, ale tutaj już naprawdę, mimo to, że wiem, że to oglądałem, to już kumam mniej więcej, o co tutaj chodzi, ale tak krótko mówiąc, patrzcie, ile my już przeszli.
Odkryj kolekcję.
Nie, bo patrzcie, ile my już przeszliśmy. Wow, ej, teraz zostały nam, ja myślę, wam powiem, że e, w kolejnym odcinku zrobimy to, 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 to. I przejdziemy chapter pierwszy. Potem jest specjalny, tutaj sobie to zaraz odblokuję. Potem to, to, bo niestety tych płatnych chyba nie będę brał. Okej, to będzie na tyle, więc trzymajcie się i na